Pokój, dobro. Dzisiaj sytuacja w liturgii jest trochę nietypowa, ponieważ mamy drugą niedzielę Adwentu, ale jednak pierwszeństwo przyznane zostało uroczystości Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. I stąd pierwsze czytanie jest wzięte z tejże właśnie uroczystości, tak samo Ewangelia, natomiast drugie czytanie jest adwentowe, z drugiej niedzieli Adwentu roku A. No i to pierwsze czytanie mówi nam o grzechu pierworodnym. Odsyła nas do raju, gdzie pojawia się wąż, który skusił Adama i Ewę. Ewa pierwsza zrywa owoc, zjada, daje Adamowi, ten też zjada. No i w tym momencie otwierają się im oczy, widzą, że są nadzy. No i uciekają. Kryją się ze strachu przed Panem Bogiem. I tutaj nam się zaczyna pierwsze czytanie. Pojawia się Pan Bóg, który szuka człowieka, który mówi do niego. Trochę jest zaskakujące, że po grzechu Pan Bóg rozmawia z człowiekiem tylko pytaniami. Zadaje pytania, dokładnie cztery. Pierwsze pytanie: Adamie, gdzie jesteś? Bardzo mocne, bardzo znaczące pytanie. Dalej Pan Bóg pyta go, któż ci powiedział, że jesteś nagi? Pytanie trzecie, czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? I pytanie czwarte, skierowane już do Ewy, dlaczego to uczyniłaś? Interesujące, że Pan Bóg rozmawia z człowiekiem, pytając go, zadając pytania i czekając też na odpowiedzi, co by znaczyło, że to, co człowiek ma w sobie, jest ważne, bo odpowiadając na pytanie, człowiek wyciąga niejako z serca to, co tam się znajduje, to, co tam leży, a może lepiej powiedzieć, co tam zalega. Trochę tak jak na żołądku, jakaś zepsuta ryba, stary kotlet albo jeszcze jakieś tam inne frykasy, jednak już mocno przeterminowane. Spróbujmy zobaczyć te cztery pytania Pana Boga, dlaczego się pojawiają, co, co Pan Bóg chce osiągnąć, jeśli tak można byłoby to powiedzieć. No, po pierwsze, taki sposób zupełnie ludzki, widzimy, że Pan Bóg szuka człowieka i chce z nim rozmawiać, to znaczy szuka bliskości z człowiekiem, czyli bycia przynajmniej na odległość głosu, żeby być nie dalej niż na tyle, żeby móc słyszeć siebie. Owszem, nie zakłada to jeszcze pełnej bliskości, nie zakłada to widzenia siebie czy patrzenia sobie w oczy, ale przynajmniej to już jest pewna, pewne bezpieczeństwo, że wiem mniej więcej, gdzie kto się znajduje, że po głosie mogę tę osobę odnaleźć, mogę, mogę się z nią po prostu komunikować.
Druga rzecz jest taka, że kiedy pojawił się problem, czyli grzech, Pan Bóg chce ten problem rozwiązać i okazuje się, że rozwiązaniem problemu jest rozmowa, jest dialog, jest zaproszenie człowieka, Adama, Ewy, do jakby usiądźmy przy stole i pogadajmy. Powiedz, co twoim zdaniem się wydarzyło, jak ty widzisz to, tę sytuację. Może też wiesz, co można byłoby zrobić, albo może wiesz, co przeszkadza ci w tym, żeby sytuację rozwiązać. Może jakiś strach, może niepokój trzyma cię w kleszczach. Może boisz się mojej reakcji. No to pozwól mi powiedzieć, co ja w tym wszystkim widzę, jak ja rozumiem to, co się stało. Ym, oczywiście Pan Bóg zaprasza Adama do y, rozmowy, do mówienia, y, co już jest zaproszeniem do rachunku sumienia i do nawrócenia tym samym, chociaż oczywiście rozumiemy, że Adam do nawrócenia zupełnie nie jest gotowy, bo chociaż przyznaje się przed Panem Bogiem do tego, co zrobił, czyli stwierdza fakt, zjadłem, to jednak winę za to, co się stało, absolutnie zrzuca na Ewę, mówiąc, ale to ona mi dała, gdyby nie ona, to bym nie zjadł. Krótka sprawa, prawda? Więc myślę, że chyba wszyscy rozumiemy, Panie Boże, z Tobą na czele, że nie jestem winny ja. Więc jakby, no, ja jestem super, jestem zupełnie w porządku. Trochę mi to między nami mówiąc przypomina słowa starszego syna z przypowieści o synu marnotrawnym, który jest postacią pierwszoplanową naszych rekolekcji adwentowe, które właśnie trwają. No, te dwie pierwsze rzeczy, o których mówiłem, to są właściwie takie rzeczy bardziej psychologiczne, takie raczej ludzkie. Zejdźmy teraz trochę głębiej i wiemy przecież dobrze, że Pan Bóg, kiedy zadaje pytanie, wołając do Adama, gdzie jesteś, pytając go, czy może zjadłeś ten owoc z drzewa, z którego zakazałem ci jeść, kto ci powiedział, że jesteś nagi i dlaczego to uczyniła, czy uczyniłaś, pytając Ewę, przecież Pan Bóg zna odpowiedzi na te pytania. Pan Bóg nie pyta Adama po to, żeby zasięgnąć języka, żeby zdobyć jakąś informację, której nie ma. No, ostatecznie Pan Bóg wszystko wie. A więc pyta człowieka nie po to, żeby odkryć, co on tam ma w sercu, bo to Pan Bóg doskonale wie. Natomiast pyta go, żeby człowiek sam nazwał to, co się dzieje, to, co, to jak widzi tę sytuację, żeby mógł sam odkrywać, co w nim jest, bo wypowiadanie głośno zakłada formułowanie myśli, zakłada chociaż chwilowe zastanowienie się nad tym, co się stało i dzięki temu można dochodzić do bardzo interesujących wniosków. Mówienie czy rozmawianie już po prostu z kimś odsłania też nam samym część jakąś zakrytą w nas, więc Pan Bóg prowokuje nas do tego, żeby mówić. To też może kojarzyć nam się trochę ze spowiedzią, gdzie musimy ponazywać konkretnie rzeczy, już nie tylko myśleć sobie o nich, bo myślenie jest w tym kontekście trochę bardziej bezkarne.
Natomiast mówienie, nazywanie rzeczy, określanie ich, ale też określanie tym samym siebie wobec drugiej osoby, czyli wyjmowanie na zewnątrz tego, co we mnie siedzi, jest już zupełnie czym innym, jest czymś o wiele trudniejszym. I tak jak mówiłem wcześniej, to już jest też bardzo konkretny rachunek sumienia, czy wręcz nawet sama spowiedź. I chociaż Pan Bóg doskonale wie, co kryje się w naszych sercach, to jednak chce z nami rozmawiać, chce słyszeć to od nas. Chce, żebyśmy przedstawili Mu nasz punkt widzenia, czy jakby świat, w którym jesteśmy, żeby On mógł nam wytłumaczyć już na konkrecie, co jest w nim nie tak. Nie w sensie osądzenia nas, czy chęci ukarania, ale w sensie uzdrowienia, uleczenia. Dopóki chowamy w sobie chorobę, no to żaden lekarz nas nie uzdrowi. Potrzeba pokazać miejsce bolące, potrzeba je nazwać, jakby pokazać palcem, powiedzieć, no boli mnie to i to, proszę mi pomóc, proszę coś zrobić, bo, bo sam nie wiem, jak, jak mam się do tego zabrać, sam nie potrafię. I to też kojarzy mi się z fragmentem Ewangelii Mateusza, kiedy Pan Jezus uczy uczniów modlitwy, mówi im, jak mają się modlić. Tu, tutaj oczywiście mowa jest o modlitwie Ojcze Nasz. Mimo że za chwilę Jezus też przecież doda, wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim go poprosicie. Więc swoją modlitwą nie informujecie Pana Boga. Nie przekazujecie mu listu do świętego Mikołaja, co byście chcieli dostać, ale to, to jest zupełnie co innego, to wypowiadanie prośby, wypowiadanie modlitwy. No i wreszcie y, można by jeszcze tutaj wspomnieć o czwartej rzeczy, która dotyczy tych czterech y, pytań Pana Boga, tych pytań, które zadaje Adamowi i Ewie. Y, I ta czwarta rzecz polega na tym, że Pan Bóg słucha człowieka. To znaczy, na podstawie odpowiedzi Adama Pan Bóg formułuje następne pytania. Czyli to jest dynamiczna rozmowa, to nie jest coś, co Pan Bóg przygotował sobie wcześniej i teraz sypie te pytania jak z rękawa. Bach, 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 niezależnie od tego, co mówi Adam, czyli w ogóle go nie słuchając. Pan Bóg ma jakąś swoją misję, swój plan i człowiek właściwie nie ma tam nic do roboty. Człowiek jest tylko po to, żeby słuchać i być ostatecznie z raju wyrzuconym. Nieprawda. Pan Bóg słucha uważnie słowa, a dodajmy do tego, że Adam właśnie po uszy znalazł się w grzechu śmiertelnym. W grzechu, który połamał, zniszczył plan Pana Boga, który dał Pan Bóg Adamowi. Przez nieposłuszeństwo Adam poszedł raczej za wężem. To, to, to jego uznał za kogoś wiarygodnego, kogoś, kto ma prawdę, kto ma moc, żeby zmienić życie Adama, czy wręcz kogoś, kto ma siłę, żeby to życie jakoś podtrzymać w Adamie.
To jest bardzo poważny grzech, a mimo tego głos Adama dochodzi do Pana Boga. Czyli jakby fizycznie człowiek wciąż może kontaktować się z Panem Bogiem. To jest przeogromna łaska. To jest dar w ogóle nie z tej ziemi, że Pan Bóg no, nie zamyka serca przed Adamem, że, że nie, nie chowa się przed nim, nie, nie odchodzi, nie zostawia go samego. A teraz pomyślmy, jak musiała wyglądać relacja Adama i Ewy z Panem Bogiem przed grzechem. Jak niesamowitą rzeczą musiała być. Jak cudowne było móc Pana Boga słuchać, jak cudowne było rozmawiać z Nim, mając czyste serce. Nawet samo myślenie o Panu Bogu było źródłem najgłębszych rozkoszy, z którymi niczym jest porównanie do tego, kiedy my myślimy o osobie, która, którą kochamy, albo lepiej może nawet, w której się właśnie zakochujemy. To myślenie o tej osobie no, porusza nas gdzieś w najgłębszych częściach naszej duszy. To jest tak ogromna przyjemność, że, że jesteśmy w stanie nawet nie spać w nocy, żeby o tej osobie myśleć, marzyć. I to jest wszystko nic w porównaniu z tym, co działo się w sercu Adama i Ewy. Relacja z Panem Bogiem, rozmawianie z Nim, słuchanie Go, mówienie do Niego, przechadzanie się z Nim, myślenie o Nim głęboko nasycało ich serca. Sprawiało im przeogromną przyjemność, coś cudownego. I to nie tylko przyjemność powierzchowną, w sensie tylko emocji, ale czegoś, co naprawdę dotykało ich serc. I okazuje się, że grzech odbiera człowiekowi bliskość Pana Boga. Odbiera mu tę radość. Modlitwa, rozmowa, słuchanie Pana Boga, mówienie do Niego, czy nawet myślenie o Nim staje się trudem, staje się wysiłkiem. Czymś, na co potrzebny jest akt woli, jest, jest często przymuszanie się. I ciekawe jest, że po grzechu to nie Pan Bóg się chowa, nie Pan Bóg odchodzi, czyli to nie On odbiera człowiekowi bliskość ze sobą. To, jak widzimy na załączonym obrazku, czyli w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, to, to Adam ucieka, Adam się chowa, Adam łamie czy odrzuca tę bliskość z Panem Bogiem, który na domiar dobrego właśnie szuka Adama, wychodzi do niego, skraca dystans, ewidentnie. Grzech odrzuca nas, tak jak granat, który wybucha i odrzuca nas daleko od Pana Boga, na tyle, że już go nie, nie doświadczamy, nie czujemy. I Pan Bóg sam, ryzykując, jakby wychodząc w naszą stronę, ten dystans skraca, jakby niszczy tę odległość, która jest naszą śmiercią, która jest naszą pustką. To jest piekło, które powstało. Pie- piekłem jest nieobecność Pana Boga w naszym życiu. I znowu, to nie jest kara, którą Pan Bóg nam daje. To jest skutek grzechu, skutek wolności, którą wykorzystaliśmy tak, że zdecydowaliśmy się nie słuchać Pana Boga. To cisza po Jego głosie, który odrzuciliśmy, zatykając sobie uszy nieposłuszeństwem, sprawia nasze cierpienie, to jest piekło. I Pan Bóg schodzi do tego piekła. On, on wyrusza, żeby, żeby szukać Adama. Oczywiście dzieje się to przede wszystkim w Chrystusie, który stał się człowiekiem i potem wstąpił do piekieł. No ale tutaj mamy już zapowiedź taką y, symboliczną tego wszystkiego, co dzieje się także i w naszym życiu. No i taką bliskość, jaką możemy sobie wyobrazić, że mieli Adam i Ewa przed grzechem, ma Matka Najświętsza, ma Niepokalana, która nie ma grzechu pierworodnego, ale nie popełniła też żadnego grzechu uczynkowego, aktualnego, nawet lekkiego. Stąd bliskość Maryi z Panem Bogiem jest po prostu niewyobrażalna. To, to doświadczanie Go jest dla nas absolutnie niedostępne, nawet w sferze wyobraźni. Już nie chodzi tam, że fizycznie czy, czy duchowo, ale nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić sobie głębi tej rozkoszy, jaką daje bliskość Pana Boga. I oczywiście Maryja jest wyjątkiem, jest jedyną, która tę łaskę bycia poczętą niepokalanie, bez grzechu pierworodnego ma. Ale warto zauważyć, że Maryja nie jest jakimś sztucznym tworem, nie jest kimś, kto powstał w laboratorium, w jakichś sztucznych warunkach, nie jest jakimś totalnym wyjątkiem, czymś czy kimś, kto jest no, taki absolutnie oderwany od naszej ludzkiej natury. Jest zupełnie odwrotnie. To my jesteśmy sztucznym tworem. To my jesteśmy dziwolągami, które idąc w stronę grzechu oderwały się od Pana Boga. Naturalnym stanem człowieka, tak jak to widzimy po stworzeniu, jest bycie blisko Pana Boga, jest słyszenie Go, jest możliwość rozmawiania z Nim bezpośrednio, przechadzania się z Nim. Myśmy po prostu to stracili przez grzech. To my jesteśmy sztucznymi tworami. Sztucznymi w tym sensie, że Pan Bóg nie zaplanował tego dla nas. To nie jest Jego wola, żebyśmy żyli w, w, w cierpieniu, w samotności, w ciemności. To jest nasz wybór i, i, i kosztujemy teraz parszywych skutków naszych decyzji, bo nie tylko winny jest Adam i Ewa oczywiście, ale każdy nasz grzech, który popełniamy, jest ich całe mnóstwo, potwierdzają tylko, że gdybyśmy my byli w raju, gdybym ja byłam, gdybym ja była Ewą lub Adamem, co na jedno wychodzi właściwie, w sensie grzechu, to postąpiłbym tak samo. Może nawet szybciej bym ten owoc zerwał, nie gadałbym tyle z wężem, tylko od razu bym sobie tam zeżarł i zjadł. No nie wiem, w każdym razie moje grzechy potwierdzają to, że wybieram stronę Adama, a nie stronę kogoś, kto jest wierny Panu Bogu, czyli Maryi. No i yy, to pokazuje nam jasno, że planem Pana Boga było to, żeby móc korzystać z Jego bliskości, być w tej rozkosznej obecności Pana Boga. I Maryja jest dla nas znakiem nadziei. Ona jest tym, tym ogniem, tym płomieniem, który rozpala naszą gorliwość, żeby na nowo chcieć wracać do Pana Boga. Za każdym razem, kiedy upadniemy, możemy spojrzeć na Matkę Najświętszą, która, której czystość, czyste serce jest tym ogniem. To jest ogień Niepokalanej, płomień Niepokalanej, który buzuje w jej sercu, który zachęca nas na nowo, który, który mobilizuje, który daje nam siłę też do tego, żeby, żeby wciąż Pana Boga na nowo szukać, żeby wstawać i, i odpowiadać na Jego wołanie. I w Maryi widzimy w tej scenie zwiastowania, że Pan Bóg nie przestaje szukać człowieka, nie przestaje wołać, mówić do niego, nie przestaje przychodzić do niego, przynosząc słowo, które daje życie, dosłownie, które ożywia. I posłuszeństwo Maryi, ta jej gotowość, żeby pójść w ciemno za Panem Bogiem, w ciemno też w tym sensie, że ona nie do końca rozumie to, co, co, co się dzieje, czy w jaki sposób ma się stać to, co zapowiada jej Gabriel. Więc to jej niesamowite posłuszeństwo skutkuje w niej tym, że chociaż anioł rzeczywiście odchodzi, co na pierwszy rzut oka tak na płytko wydaje nam się czymś smutnym, jakąś tragedią, że odchodzi anioł, ale odchodzi po to, żeby zrobić miejsce dla Pana, który przychodzi, który wchodzi do łona Matki Najświętszej. Tam poczyna się mocą Ducha Świętego nasz Zbawiciel, Pan Jezus. Więc posłuszeństwo daje też to spojrzenie duchowe, że chociaż oczy nie potrafią dostrzec tego, co się dzieje, to w tym wymiarze głębszym, poprzez słowo, które przyjmujemy, wierzymy w nie, rozumiemy, że dzieją się rzeczy niesamowite, że Pan Bóg spokojnie sobie działa, nawet jeśli moje oczy tego nie rejestrują. Oczywiście to jest pewne odniesienie, już nie, nie, nie będę tego specjalnie nawiązywał, ale odniesienie do raju, gdzie Ewa oczami najpierw zjadła ten owoc zakazany, co było właściwie ostatecznym jej krokiem już do samego grzechu, do zerwania i do zjedzenia go normalnie, owocu zakazanego. Czyli w Maryi widzimy to jej niesamowite posłuszeństwo przez wiarę i też pokorę, bo Maryja nie grymasi, że o, jak to taka ważna sprawa, że tu Mesjasz tego, Syn Boży, to czemu się ojciec sam nie pofatygował do mnie? Tylko co, jakiś anioł przychodzi? To jakieś w ogóle takie niezręczne troszeczkę, że jakiś posłaniec ma w ogóle przynosić największe historie w dziejach zbawienia.
Maryja pokornie przynosi, przy, przyjmuje formę, sposób, w jaki jej jest ogłoszona, ogłoszona ta niesamowita nowina, no bo i to też jest pewna, nie tyle próba dla Maryi, ale, ale znak dla nas pokornego przyjmowania sposobów działania Pana Boga, a nie dąsania się czy oczekiwania, że Pan Bóg tak czy siak powinien był zrobić to. A więc pokora Maryi i jej posłuszeństwo przez wiarę to jest sposób powrotu do bliskości z Panem Bogiem. Maryja ma tę bliskość, ale nagle pojawia się ta bliskość w sposób zupełnie nieznany, nieoczekiwany, kiedy Syn Boży pojawia się w jej łonie. To, to jest taki, to jest znak tego, że bliskość z Panem Bogiem dla nas jest możliwa, ale na tej drodze właśnie posłuszeństwa przez wiarę i pokory, uniżenia się. No to można byłoby tę drogę, drogę, którą pokazała nam Maryja, obrać jako drogę adwentową dla nas, naszego przygotowania się do, do przyjścia Pana Jezusa, do tej bliskości z Nim. I na koniec jeszcze to taka mini sobie ciekawostka może. Pomimo tych zmian, które pojawiły się w liturgii, tego połączenia uroczystości Niepokalanego Poczęcia Matki Najświętszej i drugiej niedzieli Adwentu, to gdybyśmy czytali sobie dalej drugie czytanie, to z Rzymian, to natrafimy, co prawda w wersecie, który już wykracza poza to drugie czytanie, ale tylko nieznacznie, bo, bo gdy dojdziemy do wersetu dwunastego w tym rozdziale listu do Rzymian, odkryjemy, że jest tam cytowany Izajasz z jedenastego rozdziału, który normalnie powinien się nam pojawić w drugą niedzielę Adwentu roku A jako pierwsze czytanie, czyli właściwie nic nie tracimy. Dla mnie to jest taka ciekawostka, że szukając, zagłębiając się w Słowo, słuchając go uważnie, nic zupełnie nie tracimy, odkrywamy wszystko, co Pan Bóg nam chce powiedzieć. Owszem, może nie jest to widoczne na pierwszy rzut oka. Potrzeba trochę czuwania, potrzeba trochę wysiłku, trochę szukania, zostawienia też innych spraw, ale nagle się okazuje, że efekty są przefantastyczne, że dochodzimy do tego, co Pan Bóg jakby poukrywał przed nami i zachęcał nas do badania, do szukania. Sercem oczywiście, nie tylko mózgiem, nie tylko rozumem, który jest cokolwiek potrzebny, ale jednak nie jedyny z rzeczy, których potrzebujemy, żeby móc iść tą drogą, którą dał nam Pan Bóg, drogą adwentową. Oczywiście trwają cały czas rekolekcje adwentowe o starszym synu marnotrawnym, odcinki do oglądania w poniedziałki, środy i piątki, a tak naprawdę nieco wcześniej, czyli wieczorem dnia poprzedniego, czyli w niedzielę, we wtorek i w czwartek. No ale generalnie poniedziałki, środy i piątki. Nadajemy dziesięć odcinków do dwudziestego trzeciego, to jest poniedziałek, grudnia. No to pokój dobro przecież.